Bogaty Daniel może uciec od niekończącej się szkolnej nudy tylko dzięki liczeniu pieniędzy. Ale dzisiaj jest szczególnie nudno w klasie pana Bela. Ach, noga mnie swędzi. Nie dosięgam. Szkoda, że mojego lokaja nie ma w pobliżu. A, jak miło. Ach, przespałbym się. Koniec z tym, tym razem przesadził. Danielu, przestań. Czas trochę cię rozweselić. Chodź do tablicy. Co? Właśnie to. No dalej, pospiesz się. Rozwiąż to równanie. Ha, nie zrobię tego. Pamiętajcie, musicie uczyć się matematyki. Przyda wam się. Skończyłem, panie psorze. Co ty sobie wyobrażasz, młody człowieku? I jeszcze popełniłeś błąd. Kiedy otworzysz własną szkołę, będziesz mógł się tak zachowywać. Własną szkołę? To jest to! Dlaczego ja na to nie wpadłem? Co ty robisz? Zaraz zobaczycie. Panie i panowie, witamy na uroczystym otwarciu mojej prywatnej szkoły. Daniel otworzył własną szkołę? Ten świat zwariował. Zobaczmy, jak udane będzie to przedsięwzięcie. Wejdźcie, przyjaciele, śmiało! Witamy w szkole Daniela Walczaka. Nie martwcie się, w mojej szkole jesteście całkiem bezpieczni. To tylko eksponat. Ale czym mam teraz przeciąć taśmę? Nie pomyślałem o tym. Ach, mam pomysł. Moje buty ze spiczastymi czubkami są w sam raz. Gotowe. To nietypowe rozwiązanie. Powiedziałabym nawet, że dziwne. Czas więc pokazać wam moją honorową tablicę. Już? Ale nikt się tu jeszcze nie uczył. Proszę o uwagę. Tada! A, miał na myśli dosłownie swoją honorową tablicę. To wygląda bardziej jak jego ołtarzyk. Niesamowite, prawda? Jestem przystojny. Jestem z siebie taki dumny. Ach, trzeba to naprawić. Tak jest lepiej. Chodźcie, kochani. Zostawmy tego narcyza samego ze swoją świątynią. Hej, przyjaciele, dokąd idziecie? Dajcie spokój. Teraz chciałbym wam pokazać wasze szafki. Podejdźcie bliżej. Przetestujemy je. Dajcie mi chwilę. Znowu nie mam czym przeciąć szarfy. Może to zadziała. Czy to żart? A myślę, że mówi poważnie. Nie ma mowy, tak być nie może. No ale nie, może jednak. No dalej. To nie działa. Nie wiem, czy chcę się tu uczyć. Wydaje się, że nasz dyrektor stracił resztki rozumu. Ach, właśnie. Potęga rozumu.
Proszę o uwagę. Voila! O kurczaki! Daniel przeciął wstęgę siłą umysłu. Dobrze, muszę przyznać, to było mega. Mam nadzieję, że też nas tego nauczą. Czas wypróbować szafki. To nowa supertechnologia. Kto chce być pierwszy? Musimy za nie płacić? Nie ma mowy. W naszej starej szkole czegoś takiego nie było. Znalazłem dolara. No dobrze. Spodobają wam się, zobaczycie. Wow, ale to jest książka o psychologii, a ja potrzebuję podręcznika do historii. Dobra, dobra, łatwo to naprawić. W porządku, przekonałeś mnie. Co to, księga memów? Tak, otwórz ją. O, <laughs> to lepsze niż historia. A nie mówiłem? Dzięki, Daniel. Nie ma za co, Kinga. Na co czekacie? Wybierzcie swoje szafki. Uroczyście oświadczam. Nigdy więcej nudnych nauczycieli. Będę uczyć wszystkich lekcji w mojej szkole. Świetna wiadomość. Zacznijmy więc naszą lekcję historii. Otwórzcie swoje książki na stronie dwudziestej trzeciej. Znowu książki? Miałem nadzieję, że będziemy robić coś ciekawszego. Praca stworzyła człowieka z małpy, a technologia przywróciła go z powrotem. Hmm, uczniowie wyglądają ponuro. Nuda. Biedactwa. Moi drodzy, każdy, kto się nudzi, powinien przejść na stronę pięćdziesiątą. O, dzięki, dyrektorze. Co tam jest? Wow! Tu jest przycisk. Wcisnę go. To duszka! Dokładnie. To jest po prostu idealne. Rewolucja naukowa i technologiczna. Cóż, teraz uczniowie uwielbiają lekcje Daniela. Odpocznijcie, moi drodzy. W szkole Daniela Walczaka każdy poczuje się komfortowo. Oto nasza stołówka. Uwaga, tutaj jedzenie jest bezpłatne. Wow, każdy uczeń o tym marzy. Daniel, twoja szkoła jest niesamowita. O, cieszę się, że wam się podoba. Na co czekacie? Jedzcie! Smacznego! Z taką stołówką Daniel z pewnością może liczyć na bezgraniczną miłość swoich uczniów. Koniec, już więcej nie wcisnę. Ja też, kolego. Światła gasną. Jestem taki pełny. O, ciastko! Hej Kinga, to moje ciastko. Jesteś taki naiwny. Macie teraz mnóstwo naczyń do pozmywania. <laughs> Sami mamy wszystko myć, ale ja się ledwo ruszam. Witamy na lekcji muzyki w szkole imienia Daniela Walczaka. Nie wiem, po co mu zawsze tyle patosu. No, zagrajmy coś. Czarek, zaczynaj. Ala, twoja kolej.
Tak, racja. Teraz Laura i twoja gitara. Doskonale. Wreszcie pojawia się Kinga z tamburynem. Fantastycznie! Sądząc po tym rzępoleniu, Daniel nie jest dobry w nauczaniu muzyki. Dalej, Czarku, dasz radę. Jeszcze! Ups, przepraszam, dyrektorze. Wow, to była fontanna. Czarek będzie miał kłopoty. Okej, nasza mini orkiestra może teraz odpocząć. Mam inny pomysł. Chodźcie ze mną. Hej, jesteśmy Radek i Kuba. Z nami nigdy nie ma nudy. Jesteście tutaj dzisiaj z nami, żeby słuchać piosenek, które śpiewamy. Kochani, klaskajcie dalej, a my rapujemy. Chcę powiedzieć, moi drodzy przyjaciele, mam nadzieję, że zostaniemy na zawsze w tej szkole. Szkoła Daniela jest nam potrzebna. Doprowadzi nas do sprawy sedna. Co? Nie, tylko nie to. Policja! Muszę uciekać. O, mamusiu, zasnąłem? Cicho, Jakub. Fajnie, że szkoła ma własne kino. Ale nie powinienem był siadać tak blisko. Cicho, Jakub! Jestem gotowy. Jestem silny jak byk. Ciosu o takiej mocy jeszcze nie widzieliście. Juhu! O, wszystko zepsuła. Hej, kochani, chodźcie tutaj. Zaczynamy W F. Dzisiaj przećwiczymy nasze ciosy na worku bokserskim. I co? Kto chce być pierwszy? Nie ja. Dobra, spokojnie. Ja pójdę. Zróbmy to. Coś w tym rodzaju. Tak, trenerze? E, tak, wystarczy, Ala. Nieźle jak na pierwszy raz. Następny. Nie lubię boksu. To boli. Dobrze, Radek. Spróbuj następnym razem. Jakub, twoja kolej. Ale co ja mam tu ćwiczyć? Ała! Wszystko w porządku, trenerze? Nigdy lepiej. To jest twoja zasłużona ocena. Ale ja jestem mistrzem miasta Troom w walce. To wszystko, jesteś wolny. Nikt nie może być silniejszy od dyrektora. O, lekcja chemii w szkole Daniela? Ciekawe, co tym razem wymyślił dyrektor. A, wydaje się działać. Dyrektorze, udało mi się. I jak otrzymać to, co tam jest napisane? Tak, brawo, Alicja. Otrzymujesz pięć plus. Fajnie, to bulgocze. Kuba, spójrz. Prawie mi się udało. Nieco więcej? Doskonale. Tak, wiem, dobrze mi idzie. Dyrektorze, jak mamy zrobić to samo, co Alicja? Co mamy wymieszać? Dajcie mi chwilę. Gdzie to jest? O, coś znalazłem. Słuchajcie, bierzemy tetra... tetrahydro... Em, tragi... Mm, tetrahydrochlor... Ups, przepraszam, to moje.
Wiecie co? W mojej szkole nie ma zasad. Mieszajcie sobie, co chcecie. Co? Naprawdę? Nie wierzę w to. On nie żartuje. Przyjaciele, słyszeliście to? Wymieszajmy wszystko. O, to kiepski pomysł. Ups, co tu się dzieje? Czy to trzęsienie ziemi? O nie, wygląda na to, że coś źle pomieszaliśmy. Co teraz robimy? Uciekajcie! Musimy się stąd wydostać! Dobrze, udało nam się na czas. Wszyscy są bezpieczni? Zapomniałem plecaka. Przepraszam, kolego, za późno na powrót. Wow, czegoś takiego nigdy nie widziałam. Wygląda na to, że pomysł Daniela na własną szkołę się nie powiódł. A mówiąc ściślej, rozbił się na małe kawałki. To twoje, Jakub. Cóż, najwyraźniej szkoła bez żadnych zasad to zły pomysł. Żałuję, że nie słuchałem tego, co powiedzieli mi nauczyciele. Muszę coś zrobić. A, zobaczcie, kto dzwoni. Halo? Panie psorze, proszę mi wybaczyć. Zdałem sobie sprawę, że się myliłem. I teraz chciałbym wrócić do naszej zwykłej szkoły z resztą klasy. Mogę? Oczywiście, że możesz, Daniel. Wracaj. Podobał ci się nasz filmik? To daj nam lajka i napisz zabawną historię ze swojej szkoły w komentarzach poniżej. Przeczytamy wszystkie komentarze i polubimy te najlepsze. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i kliknąć dzwonek. Do zobaczenia!